Hmm, a może byś się tak ogolił?
Okej. Hmm?
Już lepiej. Gorąca atmosfera? To zależy od ciebie.
Chcę. Pragnę. Potrzebuję. Muszę go mieć. Nowy baton trzy bit. Kruchy herbatnik. Śmietankowe nadzienie. Mleczna czekolada.
Nowy trzy bit. Obsesja trzeciego stopnia.
Mm, to, to było świetne.
Wybierz nowy, bogatszy smak. Maxwell House.
Czy kochacie serial Zbuntowany Anioł? Jeżeli tak, to mamy dla was niespodziankę.
Hola Polonia, soy Natalia Oreiro y me encantaría que vean esta entrevista por Polsat.
Nazywam się Natalia Oreiro i zapraszam wszystkich do obejrzenia wywiadu ze mną w Polsacie. Pierwszego listopada oglądajcie wywiad z Natalią Oreiro nagrany w Madrycie specjalnie dla widzów Polsatu. A zatem do zobaczenia!